Co jest zwiśno dla mnie. Warto się dzisiaj zapytać samego siebie, co jest dla mnie takim sprawdzi mądrym i zwiśno ty na te pytania. Z boku na przykład duszpasterstwa i nie tylko jak ks ale na przykład parafii to też przynagodzi na przykład witu na kinec roku, czy na początek nowego roku. Ważliwe jeszcze, na przykład, kilki było taństw chreszczenia. Skilki było do przyczastia pierwszego, na przykład, dzieci, albo nawet wzrosłych. Może zrazu za przynagodzi chreszczenia i przyczastia przyniale, ci wzrosli. Skilki, na przykład, było w taństw w podróży w tej parafii. W ogóle nawet dowiecie się, z jest czy na przykład, z jakich się czy czy zmniejsza się to. Potem bardzo, bardzo różnych pytań można mieć i też szukaty na przykład, jak jeszcze, co jeszcze można zrobić, żeby tego określenie, żeby w ogóle było było jak najbliższe w hramie, zwyczajna jest jak centralna, jak najbliższe ludzi, żeby było ciekawo, żeby wsi zachodyle, żeby one wsi ciekawe się. Może ktoś umie chodzić na wuchach, na przykład. Może to przyciągnie. Może ktoś duże dobre tam graje na jakimś instrumencie i dziękując czy ciomu może e, właśnie ci kilkis, tych te parafian o i, I w taństwie podróży, i tak dalej. Właśnie w tym kontekście daje się sprawnie mądrość. A się na słońwsze, dane nam słowo, z pierwsze czytania z księgi Apostoła Pawła do Koryntian, i potem, co już dużo dobrze znane, i ostatnim czasem, już czerchowy raz, my czule co do czego podobne jest carstwo Niebesne, do tych dziw, roztropnych i nieroztropnych, mądrych i niemudrych, co było w tym i w tym Słowie ważnym, na co zwracają uwagę, uwagę słowo, to te co kilki z ochrzeszczonych, nie te, kto ochrzestył, kto stoi na włuchach, czy nie, kto ma talenty talanty, taki czy inni, tylko pytania i odpowiedź, Co je mądrym, co czego je ważliwym rozpiato rozpiatogo Chrysta dla Ludajce z dla poklikanych Boża premudriść. Premudriść, progłoszuwate, niewpynno progłoszuwate Jezusa Chrysta i ce rozpiatogo. I rozpiatogo nie w kontekście jakiegoś pesymizmu, że w do śmierci i strażdżania, ale wszystko wede do życia, wszystko wede do woskreszenia, wszystko wede do przemocy Jezusa Chrysta, który przez Chrystus spas, świat i witkryw życie wieczne każdemu z nas. I do tego ja je zaproszony. I to jest moja mądrość, żeby zawsze być gotowym zaznaczyć tego Jezusa Chrysta, tego młodego, ale też nie przestawać, będąc w radości, ustryci młodego, jak na weseliu, wszystkim, Кричати, говорити, проповідувати, що Ісус Христос помер на хресті за мене, за Тебе і Воскрес і є живий. І що це є факт, в який я вірую, в який я, є, дякуючи вірі, переконаний, і хочу тобі Це занести. Словом конкретним, сказаним, способом мого життя, усім, що є можливе, і дякуючи цьому. Звісно, тоді незалежно, хто це зробить, але буде багато людей, які зустрінуть, які від, будуть відповідати, і які з, власне, прийняти, будуть приймати ці благодаті, які Господь дає, які є в таїнствах. Тобто, власне, хрещення, Євхаристії, сповіді, подружжя, священства монашого життя, того всього, що є частиною мого щоденного життя. Це все буде і є освячене присутністю, силою живого і Спасителю Христа, Бога людини. Нехай буде в нас ця мудрість Божа, щоби про це пам'ятати і про це постійно проголошувати. co mało te dwa zdania, ale nic o co znaczyć wystarczyć.